Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć, jak mieć większe wyniki w pracy z techniką Pomodoro. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie prezent, wideo jak zarządzać czasem i mieć więcej czasu na pieniądze. Także checklist auta, wille, wyspy, jak no, cel życiowy, jak wybrać swój cel życiowy, będzie po kolei rozstawiony cheklist, który zdążysz szybko wykonać i zrozumieć, jaki masz cel życiowy. Dalej wracam do techniki Pomodoro. Co to znaczy technika Pomodoro? Oznacza ta technika ten stoper, co stoi w kuchni u formie takiego o, tomata po prostu. Z tego jest nazwa Pomodoro. Na czym polega ta technika? Polega ona na pracy w wymiarze, na przykład dwadzieścia minut pracujesz i pięć minut odpoczywasz. Dalej po wykonaniu czterech takich cykli, na przykład cztery razy po dwadzieścia minut pracowałeś i po pięć minut miałeś przerwę. Ale po czterech cyklach musisz zrobić trochę większą przerwę, na przykład piętnaście minut. Jest to no, ta technika bardzo użyteczna, dlatego że nie otrzymasz wypalenia fizycznego, emocjonalnego, no i psychicznego, dlatego że będziesz mieć rozgraniczony swój czas na pracę i czas na wypoczynek. No i po prostu z tą techniką zdążysz skoncentrować się na pracy. Musisz przed tym, jak na przykład po pięciu minut przerwy usiąść za swoje miejsce pracy i skoncentrować się wyłącznie na swojej pracy. I wtedy za dwadzieścia minut najefektywniej wykonasz swoją pracę i otrzymasz po prostu najwyższy, najwyższy poziom wyniku, jakie mógłbyś otrzymać po wykonaniu tego zadania w pracy. Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienia, zasubskrybuj kanał i napisz komentarz. Także zna-, możesz znaleźć, znaleźć dwa dodatkowe wideo, folder z tymi wideo, na przykład zarządzanie czasem, już ponad sto wideo. Także kółko, gdzie możesz zasubskrybować mój kanał.